Witam Was, kochani, w kolejnym filmie i dzisiaj zapraszam Was na przegląd rzeczy do sklepu PEPCO. Mamy kolejne nowości na świątecznej kolekcji i zaczniemy sobie od skarpetek. Kosztują tylko pięć złotych, są dosyć spore. Są wykonane z filcu, więc nie są dosyć wytrzymałe i pomimo, że są bardzo duże, to raczej nie wrzucałabym tutaj słodyczy, bo po prostu mogą się zniszczyć. One są bardziej takie do ozdoby i do wyboru macie zieloną albo czerwoną. Kochani, mamy sporo nowości, a to dalej nie jest koniec, ponieważ panie cały czas dokładają towar. W dzisiejszym odcinku będziemy mieli sporo ceramicznych, świecących ozdób, ale mam też dla Was kubeczek z Disneya, więc zapraszam Was na przegląd. A jeśli jesteście nowi na kanale, to zachęcam Was również do subskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, a wtedy nie ominie Was żaden odcinek. A teraz zapraszam na półeczki. Sporo pojawiło się nowych termoforów. Wcześniej pokazywałam Wam czerwony za dwadzieścia pięć złotych z takim reniferkiem. Tutaj macie kremowy w serduszka za dwadzieścia złotych. Ten jest fajny, bo jest cały biały i kosztuje tylko dwanaście złotych. Ale i tak z nich wszystkich to najbardziej podoba mi się ten, który Wam wcześniej pokazywałam, w tym takim etui a la sweterek. Bardzo ładnie wygląda i kosztuje tylko dwadzieścia złotych. No popatrzcie na to, jaki hit. Mamy kubeczek z przykrywką z Disneya i mamy tutaj nadruk Mikiego. Ta pokrywka to jest jego czapeczka i uszy. No wygląda to bardzo ładnie i kubeczek kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Sporo pojawiło się ceramicznych, świecących ozdób i na przykład tutaj macie takiego czerwonego krasnala za dwadzieścia złotych. Fajnie, że ma doczepioną taką futerkową brodę, ładnie to wygląda. W tej samej cenie macie też bałwanka. Mamy kolejne świeczki w kształcie choineczki, są bardzo brokatowe, do wyboru są złote albo srebrne, ale popatrzcie, jak pięknie ona się mieni i kosztuje tylko osiem złotych. Kolejne świecące figurki, tym razem do wyboru macie reniferka albo bałwanka, kosztują piętnaście złotych. W ogóle oni wyglądają, jakby dopiero co wrócili z zakupów z PEPCO.
Obok mamy kolejny ceramiczny domek, tym razem w takim nowoczesnym stylu. Bardzo ładnie wygląda i kosztuje dziesięć złotych. No kochani, to zróbmy sobie taką małą ankietę i pytanko, który domek Wam się najbardziej podoba? Czy ten w nowoczesnym stylu, biały z gwiazdeczkami, czy czerwony? Ja Wam od razu mówię, że ja jestem team biały z gwiazdeczkami. Ciekawa jestem, który Wy domek wybierzecie. Ale tutaj mam hit. No popatrzcie, taka zwykła świeczka w szkle, fajny nadruk, kosztuje tylko siedemnaście złotych, a zapach pachnie dosłownie jak cynamonka. Cudny zapach, genialna świeczka i kosztuje tylko siedemnaście złotych. Pojawiły się też bardzo fajne zestawy olejków do kominków. Są po cztery sztuki pakowane i w każdym zestawie jest coś ciekawego. W pierwszym na przykład mamy słony karmel, w drugim zestawie mamy orchideę, ale najbardziej spodobał mi się trzeci zestaw, bo mamy tutaj zapach cynamon i ciastko brownie, więc jak ja bym sobie miała je wziąć, to wzięłabym sobie ten trzeci. Wszystkie zestawy kosztują dziesięć złotych. Czyż to nie jest najsłodsza świeczka w ślicznym różowym opakowaniu? Mamy świeczkę w takim różowym szkle, kosztuje tylko dziesięć złotych, ale wygląda naprawdę przesłodko. Tutaj mamy świeczkę pasującą do tego odświeżacza powietrza z Disneya. Chciałam Wam tą świeczkę pokazać, ale niestety była zaklejona. I świeczka kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Ale popatrzcie na to, jaki piękny zestaw prezentowy. Mamy w takim ładnym pudełeczku cztery świeczki, które mają takie złote przykrywki, są w szkle. Ten zestaw kosztuje dwadzieścia pięć złotych, ale jest po prostu idealny na prezent.
Nie mogło też zabraknąć nowego kominka i popatrzcie, jaki hit. Mamy kominek w kształcie Mikołaja i do niego mamy też wosk. Kosztuje ten zestaw dwadzieścia pięć złotych i co najważniejsze, zapach wosku to cynamon. Hit! Znalazłam też bardzo ładną zawieszkę na choinkę w kształcie grzybka. Kosztuje tylko siedem złotych. Są bardzo leciutkie, ponieważ są wykonane z papieru. Mamy też kilka kolorów do wyboru, ale wyglądają naprawdę uroczo. Ale tutaj jakiś świecznik kosztuje dwadzieścia złotych, bardzo ładnie wygląda. To jest chyba powtórka z tamtego roku i w ogóle była tylko ostatnia sztuka, więc nie wiem, czy im zostało z tamtego roku, czy po prostu się wszystkie sprzedały. Fajne zawieszki, są plastikowe, kosztują sześć złotych i mamy tutaj trzy takie rękawiczki. Ta zawieszka jest, jest też bardzo ciekawa. Mamy takiego plastikowego reniferka. Kosztuje to cztery złote i do wyboru macie zieloną albo czerwoną. Mamy nowe krasnale, kosztują dwadzieścia złotych. Ten jest fajny, bo ma taką drewnianą plakietkę z napisem Merry Christmas. No świetne, nawet mi się bardziej podobają niż te z wczorajszego przeglądu.
A na koniec mała powtórka z tamtego roku. Mamy takiego metalowego jelonka na drewnianej podstawce i kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Na tym zakończymy dzisiejszy przegląd, więc ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej i czy już sobie coś kupiliście z zimowej kolekcji. Życzę Wam miłej niedzieli, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia już jutro.